Co sądzi pan o tradycji Lanego Poniedziałku? Czy powinna być podtrzymana ta tradycja w Polsce?
Jak najbardziej, ale nie w sensie jakimś takim złośliwym, czyli to, co oglądamy czasami w telewizji, lanie wiadra do samochodu i tak dalej. Jest to tradycja już ludowa, która wywodzi się już od iluś tam lat, także kultywowana jest przez raczej teraz zespoły ludowe, przez jakieś tam koła gospodyń wiejskich. Natomiast w mieście myślę, że bardziej jest takim, no, pistoleciki, jakieś zabaweczki tego typu. No jest to dosyć miłe, no bo wydaje mi się, że, że y, powinna tradycja w narodzie być.
Mi się wydaje, że tak, bo to jest staropolski zwyczaj, także powinno to wszystko być zachowane.
Mhm. A czy raczej w sposób symboliczny?
No nie, no lanie takie bardziej, jak kiedyś było, to może już teraz nie, bo to wiadomo, gdzieś z kościoła wychodzą, także nie jest to każdemu, jak to się mówi, przydatne, nie, bo czasami się zdarzało, że ludzie z kościoła wychodzili. No i wiadomo, że lanie było takie, że przykro było do domu wracać.
No powinna być, tylko cóż, trzeba tutaj da, odkryć swoje serca, że z kulturą grzecznie nie doprowadzać do jakiegoś chaosu na ulicach, przeszkadzać ludziom. A tak to jest to.
Czyli jest pan zwolennikiem takiej y, symbolicznej celebracji tego śmigusa dyngusa?
Dokładnie tak. Tak.
Powinna być, to jest fajne, fajna tradycja. Dziewczyny zawsze e, lubią być polewane wodą. I ta tradycja powinna być utrzymywana, bo to jest zachowane powinno być na lata.